Ten stopień wodny, jak przed chwilą dowiedziałem się, to największa tego typu inwestycja hydrotechniczna w Polsce i wiele lat wcześniej takich inwestycji nie było, ale my teraz ruszamy z wieloma takimi inwestycjami, bo one są cywilizacyjnie ważne dla Polski. To nie jest tylko stopień, można powiedzieć, wodny stopień na Odrze, ale to jest również pewien szczebel cywilizacyjny. Kolejny stopień na drodze do szybszego rozwoju gospodarczego. Polska w porównaniu do Europy Zachodniej zatrzymuje stosunkowo mało wody, około 4 miliardy metrów sześciennych w tej wpływającej do Bałtyku. Mamy potencjał, żeby zatrzymywać więcej, co najmniej dwukrotnie więcej, ale potrzebne do tego są ogromne, skomplikowane prace, z którymi ruszyliśmy w 2016 i 2017 roku. Ten stopień wodny tutaj jest najlepszym dowodem na to, że to właśnie pan minister Marek Gróbarczyk, że to pan prezydent Andrzej Duda poprzez uporczywe domaganie się rozwoju właśnie drogi wodnej na Odrze. W innym przypadku mówimy też o Wiśle, że zaczynamy przeprowadzać wielkie cywilizacyjne projekty. To była bardzo duża inwestycja. Inwestycja, która rozpoczęła się w 1997 roku i potem przez szereg lat nic się nie działo. Aż do roku 2000, czy nic, czy niewiele, bardzo niewiele się działo. Tutaj, jak powiedziała mi pani dyrektor, pani inżynier, sterczały druty przez szereg lat i straszyły. W 2017 roku poprzez finansowanie tego z budżetu ruszyły te prace z kopyta. I dzisiaj widzimy tego efekt. Widzimy tutaj cały kompleks, bo to nie tylko stopień wodny, ale to w ramach tego stopnia można powiedzieć jaz klapowy, to elektrownia wodna, to liczne obiekty, które tutaj łatwo dostrzec. Dla mnie stopień wodny w Malczycach jest symbolem przełamania imposybilizmu, symbolem przełamania niemożności realizacji dużych projektów. I to przełamania poprzez nasze środki budżetowe, uszczelnienie systemu podatkowego, które do tego doprowadziło. Bardzo dziękuję posłom Prawa i Sprawiedliwości, panu doktorowi Myśleckiemu, który był dobrym duchem tej inwestycji i od 3-4 lat cały czas wszyscy państwo zabiegaliście o to, żeby tu na Dolnym Śląsku ta inwestycja ruszyła z kopyta. To są wielkie środki, wielkie pieniądze. Dla mnie również ważne dzisiaj w dobie wychodzenia Z pandemii koronawirusa, dlatego że my potrzebujemy impulsu fiskalnego, impulsu inwestycyjnego. I jest moje zobowiązanie, że w najbliższych 2-3 latach przeznaczymy tutaj te ostatnie środki potrzebne na wykończenie tego całego stopnia w Malczycach. To jest około 180 milionów. W tym roku kolejne 20 milionów przeznaczymy na prace, które są potrzebne na tym stopniu. A więc pokazujemy, że rozwój cywilizacyjny wymaga rzeczywiście nowoczesnych, zgodnych z ekologią projektów, bo dzięki temu stopniowi w Malczycach przyczyni się on, będziemy mogli działać w taki sposób, że ochronimy lepiej przyrodę, ale także w latach suszy, która może nawiedzić nas w najbliższych latach. Ten rok już jest groźny również, kolejny zresztą trzeci z rzędu. Będziemy mieli lepszą odpowiedź tu w tej części Dolnego Śląska na zagrożenia suszą. W przypadku zagrożenia powodzią również ten stopień wodny w Malczycach przyczyni się do lepszego zarządzania, odpukać taką sytuacją. A więc dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do tej inwestycji, starali się o nią i cieszę się, że i leśnicy, i rolnicy, i ekolodzy, i wszyscy, którzy zajmują się gospodarką, których sercu bliska jest gospodarka i szybki rozwój gospodarczy, że mają tutaj najlepszy dowód na to, że inwestowane dobrze pieniądze będą się zwracać szybko i będą służyć kolejnym pokoleniom.